Cześć, witamy na naszym kanale. Naszym, proszę bardzo, kto tu się pojawił.
Ja jestem, jak jest jedzenie. Standard.
Bez kitu. Czyli dzisiaj rozmawiamy o jedzeniu, a dokładniej robimy test wszystkich batonów, prawie wszystkich batonów proteinowych marki Olimp i będziemy robić test batonów Matrix, Olimp i Gladiator. Wybraliśmy te trzy, dlatego że one mają najlepsze makro pod kątem bycia batonów proteinowych. I te trzy właśnie są takie...
Nie, no tak, tak, zgadzam się.
Tak? Myślałam, że coś źle mówię.
Nie.
I one właśnie są najlepsze pod tym kątem. My osobiście najczęściej wybieramy Olimp i Gladiator, ale jestem ciekawa, jak będą smakowały inne. Więc co? Nie będziemy przedłużać.
Tak.
Zaczynamy. Zanim zaczniemy jeszcze, jestem ambasadorką marki Olimp, więc jeżeli jakiś tutaj baton Wam pod... spodoba Wam się i będziecie chcieli kupić więcej, to już możemy powiedzieć, bo mamy tutaj swoich ulubieńców, to na hasło FITDONCIA macie minus dwadzieścia procent na stronie P B C dwadzieścia cztery i olimp sport kropka com.
A spodoba. Spodoba. Sports kropka com.
E, więc wtedy możecie, oczywiście, więc wtedy możecie sobie tam kupić to białko, ubrania, torby na siłownię, wszystko.
Będą linki w opisie. Szekereka.
Uff, shakery te takie czarne. Uwielbiam. Dobra, od jakiej zaczynamy? Mamy e, pięć smaków Matrixów. To są batony, których ja nigdy nie jadłam. Ja jadłam tylko Olimpy i Gladiatory.
Gryzłaś raz, bo jak ja kupowałem na siłowni, na Makwicie, to Matrixy kupowałem.
Aha, okej.
Lubiłaś chyba ten.
No, zaraz wam powiem. To mamy ile? Pięć batonów.
Tak. I jeden kosztuje siedem siedemdziesiąt według strony Olimpu. Na siłowni chyba też. Tyle płaci.
No i one podobnie kosztują, no. I teraz jeżeli chodzi o makro, na jednego batona macie osiem przecinek jeden gramów tłuszczu, dwadzieścia pięć gramów białka, wow, dużo. I dziewiętnaście przecinek siedem gramów węglowodanów.
One się trochę różnią. Jeden ma dwadzieścia siedem, jeden dwadzieścia sześć. One chyba ma najwięcej białka ze wszystkich tutaj.
Ale to są takie... Mhm. No dobra. To co?
No to jedziemy.
Jedziemy? Mamy wszystkie smaki?
Wszystkie.
Wszystkie. No to mamy pięć. Dobra, to losuję. Czekaj, no zamknij oczy. No i wyciągnij coś. Ok.
Mogę otworzyć?
No? Jaki mamy smak?
Chocolate peanut flavor.
Yy, tu akurat nie jestem wielką fanką batonów z masłem czekoladowym, masłem orzechowym, ale zobaczymy. Baton wygląda tak, czyli klasycznie jak baton. O. Mm. To jest ten baton z tych takich mięciutkich. Tu nie ma żadnych wafelków, niczego takiego, co jest właśnie w Olimpie i w Gladiatorze. To jest po prostu mięciutki baton. I smakuje mi.
Ale czuć masło orzechowe.
Mhm. Czy on nie jest, nie smakuje trochę jak jakiś konkretny baton, taki normalny? Trochę jak Mars?
Mm.
Ale... Mm.
Czuję to, ale nie wiem, o co chodzi.
Powiem wam, że ogólnie jeszcze parę lat temu był taki problem, że te batony proteinowe smakowały jak takie typowe batony proteinowe, czyli nie do końca, ale o kurczę, ja nawet nie wiedziałam, że on jest taki dobry. Mm.
Jak kupujecie na siłowni, to one, znaczy u nas jest z lodówki, to one są twarde.
Mhm.
A lepsze są na ciepło.
Jest mięciutki, no. E, na dziesięć oceniamy. Ja bym tu dała nawet osiem i pół.
Też, no mogę dać osiem. No.
Smakuje mi. Dobra, teraz ja wybrałam i mamy double chocolate.
Też gruba.
Czekoladę mamy ciemniejszą. Jak Grzesiek!
Myślałem, że jak powiesz jak grzybek.
<laughs> Jak Grzesiek. Sorry.
Ty, bez kitu, jak Grzesiek.
Co nie? Smakuje jak czekolada Grześka.
No.
To oblane. Ta, ta polewa.
Bez kitu.
Ej, fajne!
Bez kitu.
Jakby macie Grześka, nie lubicie wafelków, to to będzie genialne. Smakuje dokładnie jak, pachnie jak czekolada Grześka i smakuje jak czekolada Grześka. Ja tutaj dziewięć na dziesięć. Podoba mi się to.
Powinni w locie dawać, zamiast Grześków.
Co nie? Olimp.
A bez kitu dobre.
Napiszcie do lotu. Hejka, nie chcecie naszych batonów?
A bez kitu dobre.
Uuu, coconut flavor. Nie lubię kokosa.
Też nie lubię.
Czy tam kokosu. Nawet nie wiem, jak się go odmienia, tak bardzo go nie lubię.
Może być ciężko to. Coconacik.
O, ale ma białą czekoladę!
Kokosową zapewne?
Mm.
Smakuje jak princesa.
Bounty! Bounty!
No, bez kitu, jeden do jeden. Jakby ktoś mi podsunął, to bym powiedział, że Bounty.
No. I też jest całe białe. I smakuje jak Bounty, ale y, po prostu konsystencją się różnią. Ej, jak nie lubię kokosa.
Mhm.
Albo jak Raffaello.
No.
Jak ta masa w środku w Raffaello.
sto na sto.
Dobra. Hm, ale śmiesznie.
No.
Nie lubię kokosa, to mi smakuje. Ale dałabym...
Bez kitu jak środek Raffaello, teraz czuję to bardziej.
Em, jak nie lubię kokosa, to i tak tutaj dam powiedzmy sześć, sześć i pół.
Siadam.
Kurczę. Czemu my nie jedliśmy tych Matrixów wcześniej?
Jedliśmy. Ja zawsze na siłce jadłem.
Ty jadłeś. Ja nigdy.
Ale nie te smaki chyba.
Vanilla flavor i chocolate coating.
To jadłem. Ale one na siłce gorzej smakują, jak są zimne. Ciepłe są lepsze.
Czarne i białe w środku. Beżowe. A jak pachnie?
Chyba jak nic.
Niczym. Mm.
Najmniej wyrazisty.
No, nie jest zły. Ale to bym nawet dała pięć.
Patrz, a ja zawsze je brałem.
Ale tamte trzy?
Ja tam zjem.
Jest okej. Jest okej, nie jest zły.
No jak ktoś nie lubi jakichś przegięcia.
To nie jest...
Taki zwykły batonik.
No. Ale nie powiedziałam, że to znowu jest taki klasyczny, bo te takie klasyczne batony proteinowe źle mi się kojarzą. Ale...
No.
Karmel!
Czekolada.
Lubię karmel.
Kurczę, to tak pachnie. Proszę, pomóż mi.
No masz.
Nie.
Hmm?
O nie.
Wiem.
Dumle!
Dumle, no miałem mówić.
Sorry, że ja się tak drę, ale mnie jedzenie ekscytuje.
Odkrycie. Środek też jak dumle.
Wygląda jak dumle. Jest dobre, nie pamiętam jak dumle smakują. Nie dam ich.
A nawet mają konsystencję podobną według mnie. Też się trochę ciągną.
No, dumle też tak mają, no. Nie, to się nie ciągnie. Ale jest dobre.
Miałem ja po tym filmie jeść większość, ale chyba
Nic nie dostaniesz.
dostanę waniliowego.
<coughs> Może wziąć. <coughs> To bym dała dziewięć na dziesięć, ja uwielbiam karmel. <coughs> To mi tak smakuje, ja nie mogę. Bo ja, zobaczcie, jestem prawie... <laughs> Jestem prawie rok.
Ty już dalej żresz.
No a co na to mam czekać? Jestem prawie w rok w Olimpii i dopiero teraz zjadłam te Matrixy. Jest mi przykro.
Nie ufałaś nigdy mi.
Nie wiem, jakoś tak mnie nie przekonywały w opakowaniu. O ja.
A mają najwięcej białka.
Dobra, to teraz przechodzimy do kolejnych. To są batony Olimp, które kosztują...
osiem osiemdziesiąt.
Macie, tu tam nie powiedziałam ile jest kalorii, ale tutaj macie dwieście trzydzieści siedem, jedenaście gramów tłuszczu, dziewiętnaście gramów węglowodanów i dziewiętnaście gramów białka, więc tutaj mamy troszeczkę mniej białka niż w tamtych.
Te mają dwieście pięćdziesiąt osiem chyba.
Czyli mają troszeczkę więcej kalorii, ale mają też więcej białka. I tutaj mamy też wszystkie smaki, czyli cztery. No i co, zaczynamy od tego. No to, to był mój poprzedni ulubieniec, bo w tym momencie mój ulubieńcem jest...
No jak wiecie, to kocham
W sumie teraz to już nie wiem, bo powiedziałam, że każdy Matrix, ale y, tutaj w Gladiatorach.
każdy Matrix.
Ale już wam otwieram. To jest smak Yummy Cookie. I to jest bardzo yummy cookie. I to już jest całkowicie inny właśnie baton niż te Matrixy, dlatego że tu macie jakieś chrupki, macie wafelki, macie białą czekoladę.
To już taki mniej, mniej taki białkowy baton, tylko bardziej zwykły.
Tak, bo jak ugryziecie. I teraz zobaczcie. Macie tutaj czekoladę, wafelka, macie tu jeszcze takie tak, y, chrupki takie. I to w środku to właśnie to zapewne jest miejsce, gdzie macie najwięcej białka.
Białko.
To jest mega słodki baton. To muszę zaznaczyć, że on jest faktycznie słodki. Jeżeli nie lubicie takich bardzo, bardzo słodkich, to myślę, że te Matrixy bardziej wam podejdą. I to jest biała czekolada, więc jeżeli jesteście fanami białej czekolady, tak jak ja, no to to będzie na pewno wasz jeden z ulubionych. Ja tu daję dziewięć i pół na dziesięć, bo ja go uwielbiam.
Ja mam lepszy. Ale od zawsze tak było.
Nie masz, bo to wszystkie moje batony.
No nie mam.
Jadłaś?
Jadłem.
Dobra. Dalej. Tego nie jadłam, więc jestem teraz tego ciekawa. Hej, gdzie ten baton?
Pięknie. Który?
Przepraszam, jest jeszcze jeden i właśnie ten chciałam spróbować.
Uuu.
Ej, bo to jest Cherry Heaven flavor.
Mój, mój bębenek już rośnie.
Uff, tyle jedzenia. I zobaczcie, on też jest biały, jeszcze jest polewa, ale pachnie wiśnią.
Uuu. Wisienki. O.
Yy, macie tutaj polewę mleczną. Nie trafiłam.
Różowe chrupki.
Galaretka jest w środku.
Masz na ustach ci zwisło.
<laughs> Na później. Mm.
To jest to co tam, tylko z galaretką.
Mm.
Sorry, proszę.
Za dużo się chyba zachwycam, bo mi tutaj pieseł wyszedł spod kanapy. O kurcze!
Widzisz, jaka ty jesteś głupiutka, ty kupisz jednego batona i potem nic nie testujesz.
Nie. Ja tak mam, że ja się boję. Ja myślę, bo ja się bałam, że wiśniowe, czasami przy białkach jest coś takiego, że te wiśnie są takie sztuczne. Mm-mm. Moi drodzy, Olimp nie wie co to...
Czuć wiśnię jak coś?
Co?
Czuć wiśnię.
Czuć wiśnię, ale nie sztuczną. Muszę, kurwa. I on nie jest już tak słodki jak tamten wcześniejszy.
Dobra, to jest próba.
Mm. dziewięć na dziesięć.
Czyli niżej niż tamto? Czy tamto już z miłości?
Z miłości. Peanut butter. On już, jak widzicie, jest cały brązowy. On jest ok. Ale ja bym wybrała masło orzechowe z Matrixa. Nie wiem czemu.
Trochę Liona mi przypomina.
Liona? Ale Lion jest dużo słodszy.
No. No.
Ale ten chyba bym powiedziała, że na razie... Chociaż nie wiem, czy ten mi się najmniej smakuje, czy ten z wanilią, czy ten waniliowy.
Nie wiem. Porównywalne. Ale rzeczywiście nie.
Mhm. Nie ma szału. Nie jest zły, ale są lepsze. Choco cheesecake. Mm, karmel w środku.
Myślałem, że ser.
Mm, nie moje klimaty.
Czuć lemon.
Mhm.
A ja lubię lemon.
Ja nie.
Mi smakuje. Jak ktoś lubi cytrynę, jak ktoś lubi cytrynę, to będzie mu smakować.
Ja bym dała cztery na dziesięć. No to smakuje, dokładnie, to smakuje jak taki cytrynowy sernik polany czekoladą.
I galaretki są też
I ostatni to jest Coffee Delight, ten już też wcześniej jedliśmy kiedyś.
kawowe.
Tak. I on, jak widzicie, znowu jest biały z czekoladową polewą.
Ja mógłbym pracować w Olimpie i wymyślać batony.
<laughs> Czuję kawę. Ja wyczuwam kawę w miejscach, gdzie inni ludzie nie czują kawy. Bo ja tak z kawą nie do końca.
Ja rzucam. Lekka nuta.
Mm, mocno czuć kawę.
Ledwo co czuję.
E, to też nie był mój faworyt.
No.
Ile dałbyś?
Piątkę może.
No, nie, ja bym też dała cztery, jak tamten lemon cheesecake.
Mi lemon smakował. Ja lubię galaretki cytrynowe.
I ostatnie batony to są gladiatory. Normalnie macie sześć smaków, ale my mamy tylko pięć, dlatego że nigdzie nie mogliśmy dorwać tego szóstego.
Strawberry cake flavor.
Tak, strawberry cake flavor, niestety nie znaleźliśmy go, ale one kosztują
siedem siedemdziesiąt. Czyli Olimpy są najdroższe, a Matrixy te tak samo.
na porcję dwieście dwadzieścia kalorii, osiem przecinek trzy gramy tłuszczu, szesnaście gramów węglowodanów, więc najmniej, i dwadzieścia jeden gramów białka, czyli pomiędzy.
Czy taki najbardziej zrównoważony.
E, zaczniemy od mojego ulubionego, bo innych nie próbowałam. <laughs>
No to jest mój najlepszy baton, jaki jadłem.
Słuchajcie, Raspberry Dream Flavor. To jest dosłownie dream i to ma <laughs> dziesięć na dziesięć.
Bez testu.
Dobra, dobrze reklamuję?
Dobrze.
Nie, ale słuchajcie, ja już wam pokazuję. Dlaczego. Jak kochacie delicje,
Trzecia. Mhm. W środku jest galaretka taka różowa, jak widzicie. Raspberry.
to smakuje jak delicje. Nie milki, bo ta czekolada jest bardziej, no, <coughs> bo ta czekolada jest bardziej, powiedzmy, że nie, nie że gorzka, ale nie jest tak słodka jak Milka, dlatego to jest delicje malinowe.
Dosłownie delicje malinowe. Delicja.
Mm. Mm. dziesięć na dziesięć.
No.
Dalej mamy, tego jestem ciekawa, White Chocolate Espresso Flavor.
No.
Więc tutaj też będzie pewnie kawa, ale jest...
Ten strawberry, którego nie mamy, może być dobry.
Wiem, pewnie dlatego jest cały czas wyprzedane. Tutaj mamy biały. Mhm. Czuję cappuccino.
Tu naj... Oj, czuć kawę pod koniec.
Mhm.
Mocno.
On, on jest, ym, gdybym miała porównać ten kawowy do Olimpa, ale ten mi bardziej smakuje.
Ten jest mocniej kawowy. No, ale jest mocno.
Ten jest taki fajniejszy.
Mhm. Ale czuć kawę.
Mhm. Ale jest bardzo, tutaj bym dała nawet osiem na dziesięć.
Mega.
Nie dałbyś tyle? Mi on smakuje. Jak nie, jak nie przepadam za kawą. Brownie, karmel czy wanila? Karmel. Słuchajcie, zobaczcie, jak my się poświęcamy. Alan już nie może. Ja jeszcze jadę.
Już wjechało z siedemset kalorii z batonu.
Tu mamy taką jaśniejszą czekoladkę. Mm. Karmel ma dlatego, że to jest karmel.
Nie, to może. Eksperta to miło posłuchać.
Misiaki są zdruzgotane.
To smakuje kiedyś, jak byliśmy jeszcze mali i młodzi.
Krzywir.
Nie. Pamiętasz te takie ciasteczka? Nie, nie, to były takie batoniki, że miałeś wafelka i tu miałeś jak, jakieś wypełnienie i one jakby na siebie nachodziły. Ja wam tu gdzieś wrzucę fotę, jak jesteście w naszym roczniku.
Knoppers.
Sam jesteś Knoppers. Że wafelek i był różny i tam był właśnie smak karmelowy.
Andruty?
Batonik Andruty. osiem i pół na dziesięć. Bardzo mi smakuje. Nawet dałabym dziewięć, ale...
Ja, ja już nie jestem w stanie. Ja już nie jestem w stanie oceniać.
E, no ale no ceń.
Ja już jestem tak gruby. Oj, tu się rozlało.
Kawa. Tutaj za smak brownie flavor.
Ten ma fajne chrupki.
Mhm.
Ja wolę ten niż tamten.
Ja wolę tamten. No to masz.
Niż w porządku.
Widzicie, podzielimy się. E, tu bym dała tak sześć na dziesięć.
Ta czekolada jest dosyć gorzka.
Gorzka.
No.
Ja nie lubię gorzkiej czekolady, ja lubię wszystko, co jest najsłodsze na świecie.
Dlatego jesteś ze mną.
Najpierw, że oceniam po pudełkach, dlatego jesteś ze mną, teraz, że tu. Patrzcie, jakie mam, je, jakie mam mniemanie o sobie.
Ostatni baton.
A jak oceniasz tego batona? Musisz.
siedem i pół.
Dobra. Wanila. A teraz jeszcze będziemy musieli zrobić ranking. Ja już nie pamiętam.
Chyba żyk, żyknij.
Wanila jest biała. Uj, ma czarne chrupki tu.
Trochę jak biały Hershey.
Mhm. Biało Hershey. To jest Hershey Oreo. No. Coś takiego. Może nie, że stuprocentowy zamiennik.
Ale ten klimat.
Też mi smakuje. Po bardzo długich naradach wracamy, żeby pokazać wam pięć naszych ulubionych batonów. Nie chichroj się. Pierwszy, ale jestem czerwona. Pierwszy to jest oczywiście Raspberry Dream Flavor.
Jak baton.
Później ja wymusiłam car- Caramel Flavor.
Musiłeś.
Wymusiłam, ale powiedział, że nie ma siły się kłócić. E, później, znaczy to nie jest, że od jeden do pięciu pokazuję wam top pięć, bo ciężko mi jest je tutaj uzmysłowić.
Już za dużo smaków.
Tak. E, ten, ale e, teraz jak zjadłam wszystkie, to jest najbardziej słodki ze wszystkich, więc jeżeli nie jest, przepadacie za takimi mega, mega słodkimi, to nie będzie to dla was, ale jeżeli tak, no to to jest to. Y, trochę sentymentu tutaj ląduje, dlatego że wcześniej to był mój ulubiony, ulubiony baton. I jeszcze oczywiście z Matrixa Caramel. I jeszcze z Olimpa wrzucamy ten Cherry Heaven.
No.
Widzicie?
Ja lubię tam, gdzie są galaretki.
Alan w końcu po pięciu. No.
Ja lubię, gdzie są galaretki.
Bardzo dziękujemy Wam, że z nami byliście. Mam nadzieję, że właśnie miło spędziliście czas i widzimy się niedługo. Do zobaczenia. Pa!